I dla mnie jest ciekawe właśnie, czy dla ciebie takim istotnym takim impulsem do wprowadzenia kogoś w ruch jest słuchanie ciebie, czy wewnętrzne poczucie tego, co twój głos wywołuje w prowadzeniu? Czyli jakby do czego byś zapraszała osoby, które nie mają doświadczenia w tańcu czy w ruchu?
Aha. No ja będę bardziej przewodnikiem niż kierowcą. <laughs> Może takiego bardziej obrazowego sformułowania użyję.
<laughs> Aha.
I będę podrzucać pewne jakości, skojarzenia, ale wiadomo, że pewna wartość w zależności od doświadczenia poszczególnych osób, czy od danego stanu energetycznego, może wywołać różną reakcję, bo każdego dnia czuję się inaczej, o różnej porze dnia czuję się inaczej, więc odpowiedź będzie odpowiedzią ciała na to, jak ono w danym momencie
Mhm. Mhm. Przyjmuje sygnał, tak, tak.
chce się poruszyć. Tak, tak.